Cześć, tutaj Justyna i zapraszam na nowy film na moim kanale. W dzisiejszym filmie, jak co roku, zabieram Was na majówkę. Tym razem jedziemy na Chorwację, w sumie to już na niej jesteśmy, zaraz Wam pokażę tutaj okolice. Jesteśmy gdzieś na wysokości Zadaru, na krótką przerwę, żeby rozprostować kości. Jechaliśmy całą noc, wyjechaliśmy o dwunastej w nocy. No i tak trzynaście godzin nam w sumie zeszło ze wszystkimi postojami. Lepiej się jedzie w sumie w nocy, no bo wszyscy śpią, <laughs> mniej postojów jest. Ale ogólnie naprawdę bardzo sympatycznie. Miało dzisiaj padać, a jak widzicie, jest bardzo ciepło, mi jest w tym gorąco strasznie. No i zobaczymy, co będzie. Mamy świetny apartament w ogóle, no jesteśmy strasznie podekscytowani tym apartamentem. Zaraz jak dojedziemy, to Wam wszystko, wszystko, wszystko pokażę. No i oczywiście oglądajcie, bo będzie ciekawie. Nie mogłyśmy się doczekać tego wyjazdu, strasznie. Zobaczcie, jak pięknie. Tu jest czarna, a tam jest nasz bus. Ten co zawsze. Za busa zapłaciliśmy dwa dwieście pięćdziesiąt za, tam było dziewięć dób i, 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 i za apartament po tysiąc, no niecałe tysiąc czterysta złotych od osoby. Jeżeli chodzi o paliwo, winiety i tak dalej, no to całość będziemy już rozliczać po powrocie, więc przybliżone koszty całej podróży podam na samym końcu. Mały stop na fotki. Bartuś tu jest kierowcą i Rafalala.
Baby driver.
To jest. Jedziemy dalej. Jesteśmy w Makarskiej, poszliśmy się przejść. Zobaczcie, jak pięknie, teraz tego nie, nie widać. Jak będę wracała, to wam zrobię filmik, jak tam jest pięknie. A teraz idziemy na jakiś punkt widokowy. Niby miało padać. No i popadało przez chwilę, ale na szczęście teraz troszkę ustało. I idziemy, wykorzystujemy to i idziemy się przejść. No i tutaj macie ten widoczek. Dojechaliśmy do miejsca docelowego, czyli do Draśnic. I tu jest ta nasza willa. To jest nasza willa. Tu jest w ogóle jakiś kościół. Zobaczcie, jakie piękne kwiatki. Czekamy jeszcze na ostatnie szlify pań sprzątających i meldujemy się tam w końcu. Tu macie jeszcze widok z drugiej strony. Przepięknie.
Dobra, tak więc wygląda nasz apartament. Tu jest kuchnia. Tu jest Kozdrasia Królestwo. I oczywiście każdy pokój ma łazieneczkę.
Przyjechały kurwa wieloki do nagrywania.
No nie? Tu jest ogromny salon. Tu jest jeszcze jedna sypialnia, numer dwa. A moi drodzy, tutaj jest pierwszy tarasik. No zobaczcie, ja tu będę pić kawkę. To jest ten kościół, co wam pokazywałam. Więc spójrzcie na to. Pójdziemy teraz na dół. Najlepsze zostawię na sam koniec. Zobaczcie w ogóle, jaka petarda. Tu był trzeci.
No mi się po schodach nie chce chyba chodzić.
Tu jest czwarty.
Nic to ja pierdolę.
Prysznic jest na dziesięć osób.
Tu.
Ej, a ten prysznic, co zobacz tutaj.
Wiem.
Kurwa nie do wiary.
Nie do wiary? Jezus! Jaki ogromny! No i najlepsze na koniec wam zostawiam. Tu jest jeszcze jedna łazienka taka ogólna. No i basen. No i główny taras. Tu będziemy grillować dziś. Cześć, dzisiaj mamy drugi dzień. Wstaliśmy wszyscy, no jest po dziesiątej, więc tak, no dziewią- prawie o dziesiątej wstałam, ale mega się wyspałam. Bardzo dobrze mi się tu spało w ogóle. To jest jak w jakimś Big Brotherze albo Hotel Paradise, naprawdę. Nie no, jest bardzo przepięknie. Dzisiaj plan jest taki, żeby pojechać po Karinę, koleżankę, do Dubrownika. Mamy jakieś dwie godziny stąd. Mm, później trochę się tam poszwędać, coś zjeść i może wrócić i po prostu chillować, bo powiem wam tak, to jest miejsce, do którego na sto procent będę chciała wrócić. Pogoda naprawdę rewelacja, jest idealnie. Przed chwilą właśnie zrobiłam sobie kawkę, poszłam do góry i żeśmy tam jeszcze wszyscy na dachu siedzieli i się opalali, nagrzewali. Plan jest taki: Dubrownik, odebrać koleżankę, tam się poszwędać, coś zjeść, no i wrócić i chillować. Więc no, nagram coś na pewno z Dubrownika. Nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, czy to słyszycie. A tu jest kościół, więc może z kościoła. Chyba tak. No, na pewno wam coś stamtąd dogram. No słuchajcie, taki widok z łóżka. Dokładnie to widzimy z łóżka. Tutaj. To. No przepięknie.
Jesteśmy gotowi. Jest godzina trzynasta, zbieramy się właśnie do Dubrownika. W ogóle wynajęliśmy łódkę, w sensie zaklepaliśmy ją. dwieście osiemdziesiąt euro, Tomaszku,
Za jeden dzień.
za jeden dzień. No i plus paliwo, nie? No i może wtorek, środa.
Pierdol.
<laughs> Pojedziemy yy, i weźmiemy sobie tą łódeczkę. Umówiliśmy się z właścicielami, także jest git. Nie, musimy to powiedzieć.
Nie.
E, <laughs> historia była taka, że kolega się zapytał ziomków z Polski, czy przyjechali na skuterze, bo myślał, że na skuterze są.
Nie.
Po czym odpalili e, tego skutera i okazało się, że to jest e, olbrzymi motor.
Harley.
Tak.
Za sto pięćdziesiąt koła.
Tak, a on powiedział na to skuter.
No kurwa, skutera.
Dojechaliśmy do Dubrownika. Patrzcie, jaki ładny widoczek. Jest tu mnóstwo takich. A tam jest reszta ekipy. I czekają na stolik. Bo idziemy coś zjeść. Już taka głodna, że mi się żołądek przykleił do pleców. Do kręgosłupa. Uuu! To jest wysepka.
A tu ja.
A to ty. Ta wyspa się nazywa Otok Lokrum. Dowiedziałeś się? Poszlądaliśmy się trochę po mieście i teraz wracamy do domu. Dzień dobry. Jest koło godziny dziesiątej. Zbieramy się na kawkę do góry. I dzisiaj w sumie nie wiem, jaki jest plan, bo pogoda jest taka... Jest ładnie, ale ma być deszczowo, więc musimy coś ustalić, co robimy i zbieramy się i jedziemy. Będę Was informować na bieżąco. Jest wylęgarnia. Siemano. Ten już żre. Tomaszek znalazł jakąś plażę i teraz musimy po prostu zapierniczać na nią, bo jest kawałek drogi. Ale mówi, że będzie warto. No i proszę. No i to jest w Makarskiej. Tu przeszliśmy kawałek już. No i patrzcie, jakie piękne widoczki. Trzeba uważać. I ubrać wygodne obuwie. Gotowi? Na pewno? Proszę. To ta plaża. No nie mówcie, że nie pięknie. Chillujemy bombę.
A ci co przechodziłem kiedyś widziałem na Discovery, jest taki obiekt, nie wiem gdzie to kurwa jest, tam chuj masz ten taki basen głęboki, aż tam jest czarno na dole.
Ale tam nadciąga straszna chmura. Więc mam nadzieję, że to przejdzie, bo,
Chłop właśnie tam wpływał bez butli.
bo nie uśmiecha nam się zmoknąć.
Tak.
Ale poszło.
Uuu, pięknie! Wróciliśmy z tej plaży, bo zaczęło padać. No i teraz zrobiliśmy sobie żarcie, grillujemy u góry i jest mega fajnie. Chodźcie, pokażę wam.
Fantastycznie tam. O,
Tutaj mamy grillkę. Teraz to już mało tutaj jest. To jest dla Tomaszka wszystko. Sałateczki, nie sałateczki.
Nie ma tam już babci wziąć do tego?
Czego nie ma?
Co baba?
Rafał, chodź się ucz pływać, chodź, ja cię nauczę.
O. Ufasz mu?
Nie było?
No.
Co?
Zawsze? No to dawaj. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj delfiny się pokazały nam. Oczywiście pewnie wyciągnęłam kamerę i już, już ich nie będzie.
Ale jaja.
O, chyba już ich nie ma.
Ej, ale zastanawiam się, czy ta motorówka na przykład ich nie przestraszy.
Jest tam, tam jeszcze.
No jest, jest, tam był. O, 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 o. O, pięknie skoczył tam.
Ale po...
Zobaczcie tutaj.
Tylko.
Mieliśmy jechać na punkt widokowy nad Makarską, ale tam trzeba kupić bilety i te bilety są na daną godzinę, żeby tam w ogóle wjechać na ten punkt widokowy.
Nie, my byliśmy w takim roku, nie pamiętam.
Stwierdziliśmy, że może innym razem może wypożyczymy jakieś skutery i tam pojedziemy, jeszcze nie wiemy.
Że właśnie wjeżdżaliśmy na to główną łódkę
No i wyjechaliśmy jeszcze do góry. Są widoczki.
Co my patrzyli, tam jest droga i co?
Elo.
I to się tam kurwa jedzie?
Może tam, wiesz, przez tą dolinkę pomiędzy tymi górami jakoś.
Tak. No.
Jesteśmy w Podgorze, tu gdzie będziemy wynajmować łódkę. Dogadaliśmy się z panem i od czwartku będziemy mieć za dwieście osiemdziesiąt euro.
To pewnie jest Marinka.
Plus wiadomo tam paliwko. Zobaczcie, jak tu ładnie. Tu będzie gdzieś ta łódeczka właśnie stała, na nas czekała. Idziemy w poszukiwaniu piekarni, bo chcę piekarnię. Bo jestem głodna. Jestem głodna.
Ja też, ja też.
Głodny jesteś?
Mogę coś zjeść.
Jadłeś coś czy nie?
Nie.
To idziemy poszukać piekarni.
Kurwiany, zajebany, Karlowacki.
Mam jeszcze tą czerwoną. Nie Justyna?
Taką?
Tą czerwoną.
A Polska kiedyś takie łódki robiła, twój brachol mówił.
Ile jaka jest temperatura?
dwadzieścia dwa stopnie, a wydaje się, jakby było co najmniej trzydzieści.
dwadzieścia dwa stopnie. No może trzydzieści nie, ale jest zajebiście. Tomaszek będzie nurkował.
A on się kurwa czuje sobie ten ton.
Woda jest zimna jeszcze.
Nie wiem.
Zrobiliśmy zakupy, dzisiaj grill znowu.
Dzień dobry, mamy środę. Dzisiaj plan jest taki, żeby wziąć skutery. Aktualnie chłopaki właśnie pojechali busem do wypożyczalni skuterów i będziemy dzisiaj wycieczkować się. Pojedziemy na ten najwyższy punkt, bo tam jest ciężko chyba właśnie, żeby wjechać autem, więc pojedziemy tam skuterami. Więc taki jest plan na dziś. Będę Wam relacjonować wszystko. No i co? No i lecimy. Idę się zbierać, piję kawkę i widzimy się na skuterkach. Wypożyczenie chyba takiego skutera na cały dzień, coś chłopaki mówili, że około trzydzieści czterdzieści euro chyba na, na dzień. Bez paliwa oczywiście, bo paliwo trzeba dotankować. I w ogóle wynajęliśmy sobie tą łódkę. Nie wiem, czy, czy nagrywałam to wcześniej, czy nie. Mm, wynajęliśmy tą łódkę, byliśmy się spotkać z panem, tylko już GoPro mi wysiadło. Musiałam podładować. Byliśmy na kawce z panem, wszystko jest dograne, pan nam nawet wysłał zdjęcie tej łódkę, łódeczki, ja wam ją pokażę dopiero na żywo. Ona jest taka duża, ośmioosobowa. Plan jest taki, żeby jutro pojechać na tą, na tą łódkę, czyli w czwartek. Ma być piękna pogoda. Pan stara się, aby ją tam doprowadzić do ładu i składu właśnie na jutro. Wszystko na razie idzie zgodnie z planem. Mega fajnie, mega fajnie. Dużo atrakcji na tym wyjeździe. I łódka wychodzi dwieście osiemdziesiąt euro na właśnie jeden dzień. Rozpoczynamy sezon, więc tam pan nam dużo, dużo fajnych rzeczy podsunął. Między innymi wskazówki, gdzie płynąć, jak płynąć, gdzie są fajne knajpy, żeby się zatrzymać, gdzie są piękne plaże, gdzie trzeba uważać na policję. E, nie, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Znaleźliśmy go, Tomek znalazł na internecie. Miał reklamę z numerem telefonu, więc zadzwoniłam i później cały czas komunikowaliśmy się przez WhatsAppa. Że nie, naprawdę mega, mega w porządku jak na razie. Jeżeli wszystko będzie fajnie, to jak najbardziej polecimy. Jak, jakbyście chcieli jakieś namiary czy coś, to napiszcie w komentarzu. Na wszystko postaram się odpowiedzieć. Jesteś zawiedziony skuterem?
Nie, dla mnie każdy pojazd, który spala paliwo, to jest...
A czemu Tomaszek jest niezadowolony?
Bo ten pojazd nie osiąga prędkości, które Tomaszek zaakceptował.
Czemu jesteś niezadowolony ze skuterka?
Bo to nie jedzie, to stoi w miejscu.
To są te wasze bestie?
Tak jest. Tomeczek już jest zadowolony.
Bardzo jest. Czarna strzała?
Porażka.
Tu gdzieś jest nasza łódeczka, nie wiem, czy słychać mnie, czy nie. Gdzieś tu ona jest, gdzie? Tam gdzieś z tyłu chyba. Tutaj macie Q R kody i kupujecie bilety na wyjazd tam e, na punkt widokowy. Kupiliśmy na trzy motory, na czterech dorosłych. Wyszło czterdzieści euro, czyli po dziesięć euro na głowę.
Dojechaliśmy na ten punkt widokowy. Będziemy jechać dalej zaraz. Podoba ci się?
Bardzo.
Troszkę stromo, co? Tomkowi zdech skuter.
Nie mam ani kluczyka, ani nic, kurwa.
Nieźle. No jesteśmy daleko, daleko, daleko od tego punktu widokowego. Nasze w miarę, ale Tomaszkowy niestety.
A śmierdzi jak kurwa.
Klops. Siedzimy, myślimy, co dalej.
Akumulator nam wyjebało. A raczej jeden. Jakbym miał linkę, jakbym miał linkę, to bym ci na hol wziął, kurwa.
Zajechałem mot. Zajechałem motorek. Po tych płaskich. Ja się będę cię trzymać.
E, zjedziesz na dół, kurwa.
Nie, co ty, tutaj pod, tu jest płasko na górze.
Pchać go nogą tak, kurwa.
Odpychałeś się, to będziesz się odpychał.
Kurwa, ale tam coś ciągnął. No trzeba zadzwonić i co mamy? Próbować zjechać yy, i kurwa dać im to w chuj, czy przyjadą sobie po to.
Dobrze, tak zapytamy.
Bo mogę zjechać do Makarskiej na luzie. Przecież to jest dwadzieścia kilometrów, dobrze jest z góry.
Kazali nam zjechać tam na sam dół, gdzie się da i wymieniał nam skuter po prostu.
Gdzie się da?
Do Konzuma.
Będziemy szybciej, będziemy szybciej na dole tym zepsutym niż byliśmy sprawnym u góry.
Otóż to. Także... A hej, przygodo!
A chuj z przygodą.
<laughs>
Nara.
Ale masz, kurwa.
Nara, leszcze.
Narka.
Nara.
Ty zatrzymasz to?
Musisz to trzymać, jest albo se siąść na tym. Albo se pod pachę dać. Dwoma rękami to musisz trzymać. O tak. Podciąg do przodu.
Oj!
Technologia, tak, tak muszę działać.
Tak muszę. Technologia! Technologia!
Hejka. Dzisiaj jest czwartek, zbieramy się na łódkę. Mamy za pół godziny, by się odebrać. Także dzisiaj dzień pływania, coś się będzie działo. Dzisiaj będziemy zwiedzać plażę, opalać się, także pokażę wam wszystko później. Pa! Jedziemy po łódeczkę. Cieszysz się, Tomaszku?
Bardzo, ale czemu nie nagrywasz trzysta sześćdziesiąt?
Będę nagrywać.
Ja to się cieszę, a zarazem się boję.
Także stoi tutaj nasza łajba.
Łajba dwieście koni. Został pływał, będę tym.
Jesteś bosakiem?
Będę niepływającym wilkiem morskim.
Mamy mały problemik z...
Nie no co ty, immobilizer się zjebał. Lepiej, żeby to tutaj się stało niż tam gdzieś... Tam.
Coś jest z pompą, jutro wrócimy, ma, mają naprawić i przetestować.
Masz łapkę. To była pompa paliwowa, jak w killerze.
Pompa paliwowa. Mamy przyjechać jutro, może do jutra naprawią, dadzą znać, jak nie, no to zwrócą nam pieniążki.
Tu albo jest w moim. Powiedziałem na pewno.
No ale Tomaszek obejdzie się smakiem, bo chciałby popływać.
Nie obejdzie się.
Nie obejdzie się, pewnie, że się nie obejdzie. Wszystko będzie good. A teraz idziemy na plażyczkę. To się jedziemy, żeby się trochę wychillować. Także zjedliśmy śniadanie i idziemy właśnie tutaj na plażyczkę, bo jest przepięknie. Co to są te otwory, Rafałku?
Takich te idealne okrągłe otwory w kamieniach, które znajdujesz na plaży, powstają najczęściej w wyniku działania morskich organizmów, głównie małży.
Ręce.
Rozpuszczają kwasem i się ocierają, o to i robią dziurę.
Cześć, właśnie wróciliśmy do domu. Dzisiaj był dzień chillerki. Wszyscy spaliśmy na plaży. W ogóle cały dzień spędziliśmy na plaży, tylko zeszliśmy na chwilę, żeby zmienić lokalizację, plus coś zjeść, jakąś pizzę. Wróciliśmy na plażę, poszliśmy spać. Spaliśmy chyba za dwie godziny wszyscy. Właśnie się ogarnęłam i idziemy na dach sobie jeszcze posiedzieć. Jutro motorówka, pan mi napisał, że zaprasza o dziewiątej, że wszystko tam udało mu się naprawić, że tam pompa paliwa była zepsuta, ale ją wykręcił, wyczyścił, przetestował, włożył i działa. Więc będziemy jeszcze jutro, jutro działać. Mam nadzieję, że już jutro się uda i wystartujemy. Dzisiaj już nie będę pewnie nic nagrywać, bo, bo jesteśmy wszyscy padnięci, ale jutro będzie na pewno kilka urywków z łódeczki, także. Także pa, pa, do jutra. Dzień drugi. Drugie podejście do łódeczki tu już stoi. Słońce grzeje. Jeszcze jest całkiem przyjemnie, bez upałów. No i zobaczymy, czy to będzie dzisiaj śmigać. Raczej tak, bo pan powiedział, że, że jest wszystko naprawione, więc raczej tak. Ale zobaczymy, trzeba przetestować.
Wycieczkowicze czekają.
Łajba podpływa.
Panie kapitanie, jaki jest kierunek?
A ja nie wiem, na razie musimy się skupić na parkowaniu.
Ja to jestem bosakowym.
Pakujesz się do wody?
No i próbuj zejść do dna.
Czekamy na żarcie. Ale zobaczcie, jak tu jest pięknie. Wszystko jest z takiego kamienia tutaj. Cała restauracja tam. Zapomniałam w ogóle powiedzieć, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w, w Pakorminie? Pakormina? Piękne. Dotarliśmy do następnej plażyczki. Ale pięknie tu jest. Tropikalnie. Nie pytajcie się mnie, co Tomaszek robi, sami zobaczycie.
W lewo, w lewo i dzida. Ręka ci pasło.
Znajomy ma urodziny jutro, ale dzisiaj robimy taką pożegnalną imprezkę i robimy mu niespodziankę. Właśnie mamy torcik, wino, mamy kartkę i będzie niespodzianka. Czekamy, aż skończy się pierwsza połowa meczu i wyciągnę go tutaj.
Sto lat, niech żyje, żyje nam.
Lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Ostatni dzień, w sensie ostatni dzień, dzisiaj to już nawet nie można powiedzieć, że jest ostatni dzień. Wyjeżdżamy. Pakowanko, jeszcze kawkę pijemy, coś jeszcze zjemy i, i lecimy do domu. W sumie to zostalibyśmy może jeszcze jeden dzień, ale chyba nie dłużej, bo już ileż można się byczyć na wakacjach. Chłopaki jeszcze na odchodne grają w piłkę. Jesteśmy jeszcze w Trogirze. Spotkać się z naszym znajomym, znaczy moim znajomym z pracy, bo tu mieszka. I przy okazji mamy, mamy przewodnika. Jesteśmy na zameczku. Cześć, właśnie dojechaliśmy do domu, jest godzina szósta dziesięć. Ja już jestem przebrana w piżamkę. Idę spać. To była długa podróż do domu. Wyjazd był naprawdę mega udany, jeden z lepszych chyba, na jakim byłam. Pora kończyć ten film, to na tyle. Będzie mi miło, jak zostawicie coś po sobie, jakieś komentarze, lajki, subskrypcje i widzimy się w nowym filmie na moim kanale. Do zobaczenia niebawem. Dzięki za oglądanie. Pa!